Że przełączę sobie na to. Czołem, kochani, tak, dzisiaj w sumie tak, <laughs> tak sobie podgoliłem baby hairy, że dzisiaj mogę się witać czołem. Cześć kochani, z tej strony Lucas Adelon. Dzisiaj odcinek, jakiego jeszcze na tym kanale nie było. Pierwszy raz również nie przyniosłem sobie tutaj na stanowisko żadnego mm, napoju, żadnej herbatki. A dlaczego? Już Wam mówię. Jakiś czas temu zacząłem przeglądać sobie różne filtry mm, na Messengerze, na TikToku i szczególnie spodobał mi się jeden filtr z TikToka, do którego nagrałem do którego nagrałem ujęcie, gdy próbuję malować usta. Widziałem, że niektórzy zamiast lusterka właśnie korzystają z filtrów i próbują się umalować. Aga Grzelak robiła to przy filtrze z kosmitą. Jeśli dzisiejszy odcinek Wam się spodoba, to na pewno spróbuję też inne filtry. Myślę, że to jest całkiem fajna zabawa. Dlatego obok kamery na statywie stoi telefon, dzisiaj zamiast lustra. Mam już nałożony podkład, jest przypudrowany, bo myślę, że ta część byłaby akurat nudna. Czas odpalić filtr. Co to jest? Baking. <laughs> Żab. Baking mam już zdjęty. Może przełączę sobie na to. A właśnie, teraz pytanie, czy to się nagrywa. No tak. <gasps> Bo to... A, to ja muszę tutaj zrobić... <laughs> Czekajcie. Bo ja bym chciał, żeby mi to znikło. A mi to nie zniknie. To będzie hit. <clears throat> Nie wiem, przy którym. Nie wiem, który jest śmieszniejszy. <laughs> Chyba ten. Zacznę. E, już się popłakałem, już mi makijaż leci. Ja nie wiem, jak ja dzisiaj się pomaluję. No, konturowanie tutaj będzie proste, ponieważ akurat owal twarzy się nie zmienia. Tylko japa po środku. Ja, ja już widzę, najbardziej widzę brwi, oczy i, i usta. Zobaczę, zobaczę, jak ten makijaż w ogóle wyjdzie. Może sobie nawet perukę założę. O tak nie łapię. <laughs> To jest, wiecie co, wiecie co mi to przypomina? No i przypomina... E, nic dzisiaj nie piłem.
<clears throat> Zapomniałem, co chciałem powiedzieć. A, już wiem. Ten filtr przypomina mi mimikę z The Sims dwa. Spróbuję trochę ten contouring wzmocnić takim bardzo ciemnym brązem. Zostaw mi ryj. Zostaw mi ryj. O, no chyba za mocno. <laughs> Co to było? Teraz. Gdzie jest pędzel od nosa? Dawaj, kinola. Co, no co jest? No przecież nic nie robię, no. Jest. Znaczy ja wiedziałem zawsze, że mam delikatnego zeza, ale teraz jak patrzę w ten, przez ten filtr, to jest w ogóle... A myślę, że każdemu z nas trochę uśmiechu się w tych czasach przyda. Nie ma co przedłużać czas na brwi. Co ja mam tutaj? Co ja sobie przygotowałem? Aha. Przygotowałem do brwi. <laughs> Nie unoś tych brwi. Przygotowałem do... Pis... Za daleko mam tę kamerkę, żeby dzisiaj pisaka używać. Ale cienie do brwi jak najbardziej. Mi tę twarz. E, jakoś idzie. O, <laughs> chciałem powiedzieć, wykiwałem system filtra. Nie uśmiechaj się do mnie. To w ogóle nie wiem, czy oglądaliście kiedyś taki horror lustra. Tam właśnie odbicia robiły różne przykre rzeczy ludziom. Kusie, no jak ja mam to pomalować tu? No czuję, że dzisiaj mam brew jak trzy lata temu. <laughs> Co to? Już mi płynie oko. Staram się skupiać na brwi, ale ciągle się patrzę na swoją całą twarz. O, tak jest okej. Filtr. <laughs> Co to było? O! Ui, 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 no zrób tak jeszcze raz. <laughs> A może różu trochę sobie nałożę. Boję się tych oczu. Myślę, że bardziej od blendowania na oku cieni. No to czekacie na kreski, ja też czekam. A ten pomarańcz, chyba jeszcze go nie próbowałem. La, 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 la. O, chyba, fi chyba filtr uciekł. A nie, <laughs> nie takie.
Nie dobra. Płaczę jak głupi, no. Ja po prostu, wiecie co, ja już nie mogę. To, o, to oko będzie dzisiaj szaleństwo. Ale zanim przejdę do kresek, to jeszcze tu. O, o. Jakby ktoś pytał, to jest paleta... <laughs> To jest paleta Vibo i Stysio. Bardzo ją polubiłem. <laughs> Ta ekspresja mi się najbardziej podoba. Demon. Dobra, dawaj. Jeden z moich ulubionych eyelinerów. Zobaczymy, czy sobie z tym poradzi. Uj. Nic nie widzę. Uj, kurde, chyba sobie wsadziłem do oka. Nie, bo mi się odbije, kuźwa. Eyeliner się łamie na wizji. La, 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 la. No, jakie przyćpanoczko. A, okłamałem system. <laughs> Chyba nie. Hmm? I ten filtr do malowania oczu nie jest wcale taki straszny. Co to? Widać, że nie piję, bo mi już spieszły usta, ale spłakałem się już niemiłosiernie. Nie ruszaj się, nie ruszaj. <laughs> No nie ruszaj się, no. Ja wiem, że rzęsami trochę zasłonię e, po prostu te krechy. Nałożyłem klej na rzęsy, ale te prawe oko mi nie daje spokoju. Chyba często wam mówię, że jeśli chodzi o przyklejanie sztucznych rzęs, to ja... No to nie czuję się zbyt pewnie. Łe, takie grube kreski, że... O ty gnoju. Mmm. A ten to nie wiem, jak sobie wsadzę do oka. Okej, teraz na tym oku filtr nie działa. O ty dziadowo. Nie tuszowałem rzęs wcześniej, a zawsze to robię praktycznie dwa razy, czyli przed założeniem sztucznych rzęs i później wszystkie razem, więc chociaż teraz... Ojej! A, tutaj bez problemu. Mm. Chyba się już przyzwyczaiłem do tego filtru, wiecie? Daj mi pomalować. Ała! Teraz chyba najtrudniejsza część, czyli to, co nagrałem właśnie w jednym z TikToków. No ale sprawdźmy. O matko! Co to jest? Ja, ja cię obejdę.
E. E. Mm, jak ona ładnie pachnie. E, May, Maybelline. Już mi żadnej paczki nie przyślą. No jak ja mam górną wargę pomalować? Nie, to nie ma zabawy. Skup się. <gasps> O matko. Świniaczka jeszcze też się nie było. No nie no, jak to wygląda? O, ta strona o wiele, wiele lepiej. Muszę to wyrównać. O. O. Eee. <laughs> Co to jest? O. Mm, mm. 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 Nie mogę. O! A. A. Mm. Zaraz się, zaraz to się zmieni w inny challenge, czyli sto warstw pomadki na ustach. No, że tym brwiom czegoś brakuje. Już mnie nie rozśmieszasz. Ale zabawa jest super. Myślę, że jeszcze sobie jakimś, przy jakimś innym filtrze zrobię taki challenge. Uff, no dobra, chyba czas... <laughs> Czuję się jak jakaś Wiola. Oczywiście proszę, żeby Wiole się nie obrażała. Nie wiem, dlaczego mi to pierwsze imię przyszło na myśl. Eee, to jest Wiola Żabousta chyba. Już tak mnie brzuch boli od śmiechu. <clears throat> Ale aż się zacząłem dusić i kaszleć. Czas zobaczyć się w lusterku. I ocenić. Czyli tobie już dziękujemy. Eee, uuu, eee. Powiem wam, że jestem trochę w szoku. Myślałem, że będzie o wiele, wiele gorzej. No już pomijając, że te kreski wyglądają jak mazakiem zrobione. Ja wam proponuję, żeby spróbować w ogóle zrobić y, przy takim filtrze usta. Ciekawe doświadczenie. I rzęsy nawet są prosto przyklejone. Według mnie tragedii nie ma, ocencie sami. Ja się bawiłem bardzo dobrze, mam nadzieję, że wy również. Jeśli macie ochotę na więcej tego typu odcinków, dawajcie znać w komentarzach i do zobaczenia.